Leon III urodził się jako Konon w Grecji, a Anastazjusz II wyznaczył go na strategosa Temy Anatolikon. Stamtąd właśnie wyruszył przeciwko Teodozjuszowi III i przejął jego władzę po abdykacji. W 718 roku udało mu się odeprzeć i pokonać ogromne oblężenie Konstantynopola przez Arabów. Dzięki temu dzisiaj Europa jest chrześcijańska. Leon zredagował stare prawa i wprowadził nowe, tak zwana ekloga. Nowe prawa miały pomagać tym biedniejszym mieszkańcom cesarstwa. Ogólnie rzecz biorąc, kary stały się bardziej łaskawe. Wprowadził również zasadę ikonoklazmu, czyli zakazu pokazywania postaci religijnych na obrazach, co spotkało się ze znacznym oburzeniem ze strony papieża i zachodnich ziem cesarstwa. Leonowi III udało się jeszcze dwukrotnie pokonać Arabów, raz w wielkiej bitwie pod Akroiną. Udało mu się także okiełznać Słowian i Bułgarów. Koniec końców był to najlepszy cesarz ostatnich kilkudziesięciu lat w cesarstwie.